Hej, siema wszystkim, tu Kamruz, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy Free to Play Hearthstone.
Watch your
Kontynuujemy naszą przygodę i mamy taką ładną mapę startową, Backstab, Goblin to Barber. Okej, zdecydowanie przyjmę. Gram przeciwko szamanowi, ciekawie, ciekawie. Razorfin Hunter, okej, mamy trzeci pick, że pick na trzecią turę, super. Super, kuper, duper, jest zajebiście. A więc tak, e, na początku, jeżeli wystawi on coś, co ma dwa życia w drugiej turze, w sensie to Backstab. E, w takim przypadku rzućmy Dagger Mastery i wstrzymajmy się. Przyszłościowo pod Barbera. E, w trzeciej turze prawdopodobnie że zagram Hunterkę i Backstab, w zależności od tego, co on wystawi. Zobaczymy. Totem. jeden na jeden, proszę. zero na dwa, ok. No myślę, że ujdzie. Wystawimy hun- Hunterkę. Mógłbym zrobić tak, tak. Nie. Nie chcę ryzykować. Miejmy przygotowaną broń od razu na, nie wiem, combo. Wombo combo. Czy mógłbym z jednej strony walnąć bronią tutaj, potem w drugiej turze dobić, użyć broni, wykorzystać pełnię many na combo z Barberem, ale z drugiej strony bym nie miał możliwości... Nieważne. Także w sumie...
Here we go.
Eee. Zróbmy tak. Wyszło praktycznie to samo. Niech będzie. W sumie lepiej by było się wymienić... Nie, było okej. Było okej.
Don't worry, loves. The cavalry's here.
Ups. Auć. Czemu mi nie zabiłeś tego? No to było głupie. To było głupie. Okej. Przygotowaliśmy od razu broń na jakiekolwiek wymiany ze stworami, które mają cztery życia. I teraz gruba artyleria, moi drodzy. Gruba artyle, artyle, artyleria. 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 Tak, dokładnie. Yes! To mi się podoba. Mam osłonę w postaci mniejszych minionów, w postaci broni. Pięknie. Smork? Czy jak smork to w sumie wyjebane. Okej, w ten sposób. Jednak zdając sobie sprawę, że to jest szaman, zrobimy to w ten sposób. Broń oczywiście zachowuję. Coraz bardziej podatnym na uza jestem, ale wiadomo. To jest zbyt dobra wymiana, żeby zużywać na twarz, przynajmniej w tym momencie. Na twarz można potem, nie teraz. Mam Deadly Poison, więc można zrobić Ogra i Deadly Poison, bądź... Eee, zrzucimy Stormwinda i się po prostu wymienimy, to jest lepsze. Zdecydowanie lepsze. Hop.
Behold the might of storm!
Hop.
Hop. I chyba można zacząć atakować w twarz. Tak, zdecydowanie można.
Here we go.
W tym przypadku mamy zbyt dużą przewagę. On może zacząć się bawić heksami, ale ma dwa heksy na łapie? Pewnie ma jeden. To wciąż i tak wystarczy, żeby zrobić dużo buby. Ogr i Eviscerate? To też jest dobry pomysł? Myślę, że tak. Myślę, że on tak. Zobaczymy. Miał strasznie za wolny, miał zbyt wolny early game przeciwnik, żeby cokolwiek teraz działać. Siosz. Okej. Flank Totem. To czy jeszcze bym się wystraszył. Gdyby... A, dobra. Auć. To cię tylko boli. Ło, stary. Hardcore. Taką wymianę. No spoko. cztery, dziesięć. O.
Here we go.
Pał! To tak czy siak. G G! Pew! For the Alliance! Wait, what? Nie! Nie for the Alliance, for the Horde. For the Horde. Dobra. Kolejne dziesięć golda, to mnie bardzo cieszy. Mam nadzieję, że nie będę aż tak napierdzielał w te free to play, że był limit, bo to by było smutne. Limitu nie chcemy. A jest chyba sto pięćdziesiąt golda? Albo sto golda, nie pamiętam. Dobra, ale nieważne. Ważne jest to, że mamy... Ha! Kolejną wygraną. Cóż, na ten moment nie idzie tak dobrze, jak się spodziewałem. Do tej rady spodziewałem się trochę lepszego wyni-, lepszych osiągów, ale... Oj tam.
Valeera versus Valeera.
Valira versus Valira to może być ciekawe.
Watch your...
Tylko zobacz, jakie ona ma fajne noże na arcie.
I will be your death!
I will be, be your death. Dobra, backstab zostawić? Niech będzie, backstab jest spoko. Jest bardzo silną kartą. Na early game. Brakuje nam minionów. No, drugą turę na szczęście mamy w postaci noży, to nie jest złe. Podwójny backstab, wow. Co ja zrobię z tymi backstabami? Potrzebuję sprintu do doboru kart. Bądź czegokolwiek. No dobra. Wiem, zdaję sobie sprawę, że ogólnie gry by dużo prościej szły, gdybym użył proszku, który mam do skrafcenia kart. Zdaję sobie sprawę. Wciąż jednak nie mam pewności, czy będziemy grali. To jest ryzykowne, ale...
Powering up. Portals online.
Ale cóż. Czyli ginie on od backstabu, ginie od Deadly Poison. Ginie od y, S I siedem Agenta. Od wielu rzeczy. Wciąż bezpiecznie, bezpieczniejszy niż trzy dwa, ale... Zaatakuj i użyj backstabu. To jest dobry pomysł. S I siedem. Mam monetkę.
Czekajcie, backstab. Teraz będzie celować backstabem. A nie, chyba nie celował. Może miał backstab, ale się po prostu skapnął, że ups, nie wyszło.
We must cleanse the Sunwell.
No cóż. Masz lepszy target na backstab, zużyj. Śmiało. I tak nie miałem co zrobić w tej turze. Prawdopodobnie jebnę Fan of Knives, żeby dobrać kartę po prostu, bo nie chcę ekwipować noży, to nam gówno da. No, jedno obrażenie więcej w twarz, wow. Chcemy użyć Assassin Blade w następnej turze, więc starczy. Dwa Assassin Blade to było za dużo do tego deku, uważam.
So many options.
Traktuję te, te gry jak arenę. Na podobnej zasadzie to działa, bo ludziska i tak nie mają kart, tak naprawdę. Pod konkretny deck, więc to jest dużo arenowych zasad. I na arenie nie opłaca się brać dwa razy Assassin Blade, tak naprawdę. Z doświadczenia wam powiem. Nie gram dużo rogalem na arenach, ale tyle z tego, co grałem, to nie opłaca się. Nie wykorzystałem po prostu tego. Bo jak już będziemy ekwipować drugi Assassin Blade, to już nie będziemy robić wymian. Miał backstab.
Choose soon.
No ale dobra. S siedem nie ma. Eee, ma naprawdę słabą turę chyba. You what? Dobra, stopdekował to, ale... Chwila, co? You what, mate? Co nie wiem, no chcę dobrać kartę, no żeby coś było.
Job's done.
Wow. Czy może... Shadow Step nie jest chyba taki zły, bo możemy mieć Assassin Blade pięć na pięć. pięć na cztery.
Put this apple on your head.
Nie, żebym nie miał zamiaru się wymienić.
X marks the spot.
O mój Boże. Fuck off, mate. Fuck off. Dobra, backstab tu. Blade tu. To jest dobra karta. To, która mogłaby nam podejść. O i tak.
Here we go.
Here we go. Feel my power of Assassin Blade. Fuck yeah. Dobra, o. Następna tura Yeti. Barber raczej. Jak wystawi Stengina, to nad Shadow Stepem. W sumie po co? Tak szczerze. Jak ma... Okej. Shadow Step będzie w takim razie. Znaczy nie, nie będzie, nie ma potrzeby. Backstab, mate.
Here we go.
Whee!
Shadow Step to będzie spoko opcja, żeby podleczyć Yetiego przy wymianie. Co nie jest złe. Za dwie many leczenie Yetiego na fulla to jest do uwzględnienia. Głównie Shadow Step wziąłem, że właśnie leczy tych dużych stworów. Ewentualnie robić kombosy z Battlecry'ami. Choć to w sumie nie jest aż taka dobra karta, mam za mało dobrych kombosów.
I wonder.
Dałem, żeby mieć, ale najwyżej się wyrzuci. W sumie Shift byłby lepszy, mniej sytuacyjny. No w sumie Shift jest dobrym pomysłem, żeby dać zamiast Shadow Stepu. To jest do rozważenia. Zdecydowanie. Okej. To jest plan. Brzmi jak plan.
So many options.
Jeśli chodzi o połowanie kart, myślę, że pozbędziemy się wszystkich klas typu Paladyn, Druid. Okej, easy.
I must choose soon.
No cóż, zużyję broń. Albo zrobimy tak, jak mówiłem.
Here we go.
Did someone say bomb?
If someone say bomb, puścimy bombera. Rozłożył damage porówno, jeżeli dobrze patrzyłem. Wyleczyliśmy Yetiego, wystawiliśmy bombera nie razem swoich stworów. Super. Zajebiście. Ktoś tam mówił, żebym szybko strzelał, w te, naciskał w tarczę. Że coś się fajnego stanie. Okej. Nie widzę, żeby coś fajnego się działo. Sprint! A, oberwał dziadek. To czy no... Ten... A nie. <laughs>
Kaboom!
Kabum. Dobijamy cię z Deadly Poison? Nie. Więc nie ma sensu.
Here we go.
Deadly Poison tak nie nakładamy teraz, bo po pierwsze opcja ze skombieniem czegokolwiek. A po drugie U S może podejść. Ale raczej wygraliśmy to. Naprawdę ciężko było jemu to wygrać. Użył sprintu, więc to jest takie boom. Nie mam many na całą turę, jej. Sprint jest dobry, kiedy jest walka na top decki, ale... Really? Really? No dobra, to jest taunt. Dobrze kombinuje, nie? Dobrze kombinuje. Ale Hurdur, Sap i Deadly Poison. Jeszcze może wystawić kolejnego taunta, ale to raczej go nie wyratuje, bo tego mniejszego dobijemy z Yetiego, większego na przykład sapujemy i dobijemy z Deadly Poison. Więc raczej cokolwiek by zrobił, to wygraliśmy, chyba że się wyleczy jakoś.
Hmm.
I wystawi taunta. Ewentualnie Antique Healbot, gdyby miał. To by mogło go wyratować.
Choose soon.
Ale raczej nie ma. Assassin Blade, dziękuję.
Masz, przyjaciel, jesteś takim gównem, że ci nie będę dobijać. Jej.
Here we go.
Here we go! Piu! G G! Well played. siedem dwa. Na początku idzie gładko, bo wiadomo, nowe deki. Ale czas zostaliśmy? Banish. I to jest akurat strasznie chujowa karta. Blade Fury... Ej, chwila. Nie, Blade Fury nie było bazową kartą. Blade Fury nie było bazową kartą. Eee. Sa e, Sprint był bazową kartą, jeżeli mnie pamięć nie myli. W sumie mogę sprawdzić. Mogę sprawdzić, czy Sprint był bazową kartą. Eee, jesteśmy nowe karty. Zobaczmy, jeżeli nie będzie tutaj Sprint, to znaczy, że to jest bazowa. Był za siedem many. Sprint jest bazową, nie ma jej tutaj. Czyli na dziesiątym levelu dostaniemy sprint i to się przyda. Dobór kart się zdecydowanie przyda. Wow, jeśli chodzi o early mid game, to jest spoko. W sumie jeszcze się zastanawiam, zanim odpalimy kolejną grę. Eee, czy chcę wyjebać Shadow Step? Co ja mógłbym dać zamiast Shadow Step? Kolejny Assassinate to raczej nie jest aż tak potrzebne. Eee, szczerze, ewentualnie mikromaszynę. Albo wiecie co? Zamiast Shadow Stepu damy jednego Geomancera. Ten spell damage myślę, że będzie mieć dużo większe value. W postaci chociażby naszego A O E. Tak, myślę, że to jest dobry pomysł. Jak substytut tej legendarki, jeden na jeden. A. Jeszcze jedna rzecz. Każdą zmianę chcę oznaczać. Serio? Serio, Kamruz? Serio? Nie włączyłeś Facebooka. O mój Boże, Kamruz, dobra, odpal tą grę, niech się ładuje przez ten czas. O mój Boże, przestańcie do mnie pisać, nie lubię was. Won ode mnie. No. Sorry. Akurat to było chyba dość ważne, ale trudno, jesteście ważniejsi. Co nie? Moja widownia jest najważniejsza. Wszystko dla was, wszystko. Wszystko dla pieniędzy, wszystko dla was. Dobra. E, Gul'dan, co jest ciekawe.
Valeera versus Gul'dan.
Nawet planowałem pograć Gul'danem, gdyby nie to, że nie mieliśmy kart.
Watch your back.
Uuu. Coś takiego. Druga tura. Pierwsza tura, druga tura, trzecia tura. This is gonna be good. Jej. Tak jest mój plan. Jest to trochę YOLO, ale let's do it. O, rewers, rewersik. Czy on miał powyżej dwudziestej rangi? Czy on pewnie wbił dwudziestą rangą i rangę i spadł po prostu. Wbił dwudziestą rangę tylko, żeby mieć rewers, okej. Brzmi jak plan. Wystawiamy najpierw Uza, gdybym miał jakąś Dark Bombę, to zabije mi Uza, a nie Mechwarpera, na któremu jednak, którego jednak potrzebujemy, nie? Ewentualnie podczas jakiejś wymiany będziemy mogli pozbyć się Uza, a Mechwarperu potrzebujemy. Dla Yetiego. Definitywnie i ostatecznie. Dobra, papa.
Powering up.
Ewentualnie będzie mieć Hellfire.
Online.
Ale nie mam monetki, więc teraz nie użyję. A Yetiego Hellfire nie zabije. Więc zostanie masowy... Czy to jest Handlock? W dwudziestej drugiej randze. Chyba sobie jaja robicie. This is joke. Or something. Really? Dawaj Hellfire. Albo nie, w sumie nie rób tego. To są fajne miniony. Ja pierdolę, serio?
Here we go.
Smork, smork, smork. Mamy inny wybór? Jeżeli pokonam Handlocka, to będę mieć bekę. Tak centralnie bekę. Mieliśmy dobry start w sumie, bardzo dobry. Tak, Hellfire? Nie przeżyjesz. Taunt? Hehe. Taunt y, mógłby go wyratować, gdyby nie Assassinate. O mój Boże!
So many possibilities.
Wygraliśmy przeciwko Handlockowi. Ale fajnie, mieliśmy bardzo dobry start. Okej, jeszcze może nie. Eee, smork, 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 sześć obrażeń, dziewięć obrażeń. To nie jest wystarczająco dużo. I to jest problem, więc zabijemy ciebie.
Here we go.
Okej. I wymienimy się tak. Od razu ekwipując broń. Niech będzie. W razie tauntów mamy dalej Assassinate. Chociaż nie mamy tak dobrej sytuacji, jeśli chodzi o jego życie. Eviscerate by się przydało i tak. Eviscerate byłyby najlepsze. Papa. Hellfire? Hellfire... No, nie wyratuje cię. Przecież w zależności, czy masz coś za dwiema... O mój Boże, you what? You fucking what, mate?
Here we go.
Może mieć Siphon Soul. Mogłem zrobić tak i tak.
My eyes are open.
Mógłbym stawić tych dwóch. I ukryć tego. I wtedy będziemy mogli zrobić Assassinate na Nojotronie i go dobić. Bo tutaj się obawiam Siphon Soulu. Dodatkowo by się wyleczył. Siphon Soul na takie małe główienka, no to wiadomo, jest niezła strata. Belcher. Ej, niestety. Za dużo tauntów, za dużo tauntów.
Mind if I roll mean?
Za dużo tauntów.
Dobra.
Here we go.
Here we go. Dobijemy cię w razie gdyby jakimś cudem miałbyś go wrócić na pole gry. To jest chyba jakaś tańsza wersja Handlocka. Wnioskuję po Loot Hoarderach. Chociaż, nie wiem, to może jest jakaś dziwna wersja Handlocka? No nie wiem. Matic Healbot oczywiście. Nie mam na Assassinate i... Dobra, nie mam i tak broni. Eee, Okej. Okay. Silne. Mhm. Fuck off, mate. Really, fuck off.
We must cleanse the Sunwell.
O mój Boże, zjebałem to. Zjebałem to i to ostro. Nie tak chciałem zrobić. O mój Boże. A, źle obliczyłem manę. Dobra. Za szybko się ruszam. Smork, smork. Cicho, cicho. Cicho, cicho.
From the void I come.
Dobra, to nie jest handlock. To jest jakaś hybryda. Ale wygraliśmy. W ten sposób. Zwłaszcza jeżeli... No, wymienić się musi wymienić. Demon Breath. O mój Boże. Mm. Słabo.
Why do you
O mój Boże, ile on ma tauntów! Dobra, ale to nie jest na szczęście handlock. Zjebałem ten ruch. Bardziej wystawić chciałem Mogra, myślę.
What you look?
Here we go.
Na wszelki zaatakuje. Jedno obrażenie w tą tą. A nuż się przyda do bombera, kto wie. Nie znasz dnia i pory. Jeżeli nie ma tych e, Doomguardów pięć na siedem, to będzie spoko. Jeżeli ma, to... Auć. Ma. Shit. Shit.
You are not prepared!
O mój Boże.
Minions, servants, soldiers of the cold dark, obey the call of Kel'Thuzad.
Posrało cię. Znaczy, nie bacząc na wszystko.
Why do you I
Nie bacząc na wszystko. cztery, dziesięć, one damage off.
O mój Boże, one damage off. Dobra, aj. cztery, dziewięć, trzynaście. Chwila, co? Nie, pojebało mi się trzynaście, fuck.
Hmm.
Aj, dobra.
I must choose soon.
Walnij tu.
Here we go.
I shall return.
Walnę w twarz, tak czy siak.
Well played.
Robię jolo straszne. On ma dziewięć, dwanaście obrażeń, brakuje mu pięciu obrażeń. Więc Power Overwhelming mnie nie dobije. Potrzebuję chociaż jednego miniona. Jeszcze jednego miniona. Eviscerate czy cokolwiek, żeby go dobić. O, Shadow Flame to boli. No to przegraliśmy. Czy nie, no potrzebuję Eviscerate'u. A nie ma golem, co? Bardzo ciekawy deck. Przyznam. Aj, to jest smutne. Żeby przegrać przez brak jednego obrażenia.
I go.
Ach. Ach. Disgusting. Ale to jest smutne, że na dwudziestej drugiej randze kolesie grają z legendami złotymi. Do jasnej cholery. I z tyloma epikami, i z tym wszystkim. O mój Boże, to jest smutne. Że nowi gracze mają tak przejebane na start. Wow. Czy ja dodałem sobie przegraną? Chyba tak, tak, dodałem. Wow. To jest tragiczne. No ale dobra, lecimy dalej. Lecimy, lecimy. Jeszcze, jedna, jeszcze jedną gierkę zmieścimy, wbijemy sobie pierwszą, dwudziestą pierwszą rangę. I powinno być K.
Valeera versus Troll.
Valeera versus Troll.
For Doomhammer!
Watch your back.
Mhm. Watch your back. Dobra, hop, hop, hop. Zostawimy sobie Deadly Poison. Powinno być ok. Nie jest. Czy Deadly Poison, no daje nam parę tur na jakiś dobór, ale... Tak nie boli one damage off. Ugh. Nie.
Tak. Potem tak. Nie. To nie jest plan. Gdybyśmy mieli trzecią turę, to może. Albo drugą, kolejną. zero na dwa, no spoko. Teraz zagramy ciebie.
Armory up. Portals online.
Armory up, Portals, online. Szkoda, że nie mamy mechanicznego Yeti zamiast tego Yetiego, ale trudno. Trudno się mówi, żyje się dalej. W następnej turze możemy zagrać monetka Yeti, ewentualnie Deadly Poison i Dagger, który chyba będzie lepszym place'em, bo monetkę wolałbym zostawić na Mother Bombera bądź Ogra. Deadly Poison. Dobra. E, Fan of Knife, co jest Internet nie jest. Engage!
Here we go.
Here we go! Dobra, zdjęty. Jeden z w sumie niebezpieczniejszych minionów u szamana. Wind Fury. Ech. Strach! Pomyśleć nawet o tym. Strach pomyśleć. No ale okej. Jeżeli chciałbym grać rogalem, musielibyśmy, ciężko to powiedzieć, ale uzbierać siedemset golda na pierwszą, pierwszy Naxxramas, ponieważ bym dostał dwa razy web spinnera, web spinnera, pu, co ja gadam, e, dwa razy tego pająka, co daje dwa mniejsze i Nerubianek, co by było zajebiste.
I wonder.
Okej, then. Mogę tak i... tak. Mogłem go wyleczyć i powiedzieć taki lol fuck you, ale w sumie nie. Mogę stracić tego Mechwarpera, nie boli mnie to. Wolę wyleczyć Yetiego. To będzie miało większe value. Jak zużywa dwa tiki broni na Mechwarpera, śmiało. Nie mam obiekcji. Może być. Ach, co tam. Niech będzie. Dobra. Niech będzie. O, w następnej turze mogę zmonetyzować Boulderfist Ogra, ewentualnie zużyć broń, jebnąć leczenie i podekipować kolejną broń. Pabałę. Z monetką. Tyle opcji. Zobaczymy, co on wystawi. No dobra, no.
Here we go.
Here we go!
What you looking at?
What you looking at? Na ciebie. Co on ma w łapie? To jest chyba wielkie piwo. Tak mi się zdaje. Mogę się mylić. Mogę. Jestem człowiekiem. Jestem tylko człowiekiem. Człowiek ma prawo do popełnienia błędu.
Handle it!
Kolejna trap karta. To znaczy w sumie u szamana jest to lepsze, bo totemy, ale... Ale styl słabe. Czemu nie wogra?
Handle it. Pa, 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 pa. Meh. Hop. Hop.
Here we go.
Hop. Hop. Hop.
Eyes are open.
Hop. Perfekt! Moi drodzy, perfekt! Wyleczeni, rozstawieni, zabici, mniam. Eee, na samej turze mamy podrobić pół, ale to przyjemne. Uuu. Eee, mamy trzynaście, szesnaście obrażeń, brakuje nam czterech obrażeń, więc jeżeli podejdzie nam Eviscerate, to jesteśmy w... nie wygramy tego. Znaczy nie, mamy szansę, że jeżeli podejdzie nam Eviscerate, to wygraliśmy. Wystawiamy Geomancera, Fan of Knives, żeby rozjebać ten totem. I w tym drawie doborze, bądź doborze z Fan of Knives, boom! Eviscerate.
Handle it!
O stary, o jakie value, o, o, yes, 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 do more, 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 more. You know, take candle. Mech, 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 mech.
Here we go.
Zostawię ten totem, co on nam może zrobić.
You win this one, friend.
Dokładnie. You win this, friend. No dobrze, dwudziesta pierwsza ranga, dziewiąty level, czyli jeszcze jedna wygrana chyba i mamy sprint, czyli to, czego potrzebujemy, doboru kart. Fuck yeah. Bez preparation trochę słabo, no ale cóż, poradzimy. Jej, do kolejnego odcinka w takim razie. Dziękuję wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnym odcinku. W sumie nie wiem, czy w tym, yy, w dzisiejszym dniu, czy w jutrzejszym. Chyba w dzisiejszym jeszcze zobaczymy się, więc pa pa!